Witam, może myślałeś, może nie myślałeś, ale w każdym bądź razie oglądasz ten poradnik. W tym poradniku chciałbym Ci pokazać, jak przyspieszyć komputer. To więc tak, pierwsze co to weźmy przeglądarkę internetową. W Google wpiszmy C C Cleaner, C Cleaner i wybierzmy pierwszą pozycję z dobrych programów. Mogą być tam programozy, różna strona. Po prostu ściągnijmy ten program. Ja nie będę go ściągał, bo po prostu go mam. Potem, jak już na przykład będziecie w dobrych programach, to wpiszcie C C Enhancer. Gdy na przykład nie będziecie w dobrych programach, powróćcie do Google i wpiszcie C C Enhancer. Jak teraz C C Enhancer. I, i tak, C C Enhancer jest narzędziem, które rozszerza C C Cleanera. Czyli daję na to. C C Cleaner ma swoją bibliotekę, w którą czyści komputer. C C Enhancer nam ją wzbogaca o nasze programy, o nasze jakieś kopie zapasowe naszych programów i tak dalej. Gdy już pobra- ja mam pobrany C C Enhancer. Gdy pobraliśmy oba programy i zainstalowaliśmy, uruchomimy C C Cleanera. Wyświetli nam się okno. O, akurat mi wyszła nowa wersja, ale ją pobiorę później. I widzimy na takie ten, zakładka jest Windows i programy. Więc kliknijmy analiza. Teraz analizują się rzeczy, które są napisane z lewej strony. To jeszcze Frapsa. Dobrze. Gdy rzeczy się analizują, w ten czas przejdźmy do komputer, następnie we właściwości i zaawansowane ustawienia systemu. Na przykład mamy tu takie trzy rzeczy: wydajność, profil użytkownika, uruchamianie i odzyskiwane. Odzyskiwanie. Przejdźmy do wydajności i kliknijmy ustawienia. Mamy efekty wizualne. Dajemy do, do pasty uzyskania najlepszej wydajności i teraz nie, za, nie, nie zastosuj. Żeby efekt był jak najmniej widoczny, zaznaczamy te rzeczy. Wygładź krawędzie czcionek ekranowych, włącz kompozycję pulpitu, użyj cieni wizualnych i stylów okien przycisków, użyj cieni, cieni, nie, dobra, tego nie.
Jeśli jest, jeszcze jest taka metoda, jeśli macie Windows siedem Home Premium lub Enterprise, nie mówię o Home Basicu i Starterze, ponieważ one nie posiadają przezroczystości. Jeśli chcemy mieć ten prze-, ja akurat teraz nie mam przeźroczystości na pasku, ale chcecie mieć jeszcze przeźroczystość, to zaznaczcie, bo ja tego nie mam, to mam Home Basica, zaznaczcie opcję przeźroczystość. No i jak to wszystko pozaznaczycie, to kliknijcie zastosuj i OK. Naszego C C Cleanera. O. Nasz C C Cleaner odzyska nam dwa tysiące sześćset trzydzieści trzy megabajty. Więc kliknijmy uruchom cleaner. Ten proces całkowicie usunie pliki z twojego systemu. OK. No i teraz C C Cleaner wziął się za oczyszczanie naszego komputera. W ten czas możemy jeszcze przejść do <clears throat> menu Start, wpiszmy opcję zasilania. Kliknijmy Enter. Dostaliśmy do opcji zasilania. Tu będą dwa takie plany preferowane. Zrównoważony i oszczędzanie energii. O, i, i wybieramy mm, wysoka wydajność, bo wysoka wydajność będą w planach dodatkowych. Klikamy po prostu wysoka wydajność i włączamy to okienko. C C Cleaner zakończył pracę. Żeby zobaczyć, czy nic nie zostało, kliknijmy jeszcze raz analiza. Zostało nam cztery mega, ale jeszcze raz. Czy nam jeszcze nic nie zostało? Dobra. I tak robimy do zero bajtów. Przechodzimy teraz do zakładki rejestr. Tu mam to wszystko pozaznaczane. Integralność rejestru. Klikniemy skanuj, by znaleźć problemy. Widzimy teraz duży szereg problemów w rejestrze. I popatrzymy. Napraw zaznaczone problemy w rejestrze. Czy chcesz utworzyć kopię zapasową względem wprowadzonej do rejestru? Myślę, że nie, bo, bo ja jeszcze nigdy nie miałem przypadku, żeby coś mi się w komputerze zepsuło. Klikam na napraw wszystkie zaznaczone problemy. Wszystko automatycznie się zaznaczy. Problem naprawiono. pięćdziesiąt pięć fiołów przestarzałych kluczów programu. Klikamy zamknij. Narzędzia. Co możemy zainstalować programy, powłączać z autostartu, także pousuwać przywracanie systemu. Przywracanie systemu bym tak nie usuwał co, co, hmm, co miesiąc. Co miesiąc możemy y, usunąć. Następnym krokiem będzie przejście w menu start, wpisanie oczyszczanie, oczyszczanie dysku. Wybierz dysk, który chcesz oczyścić. Będzie dysk C. C, no na C, C wybieramy. Na C tam najwięcej rzeczy jest.
Nam się teraz skanuje. Aha, zapomniałem jej. O, dobra, pierw zrobimy. Tutaj mamy tu wszędzie zero bajtów, oczywiście zost-, y, nic nie oczyszczamy, ale o-, oczyść pliki systemowe to jest właśnie do przywrócenia systemu, tego nie klikamy. Jak, jak mamy tu po prostu jakieś tam liczby, sto mega czy coś tam, to klikamy OK, ale tego nie klikamy, bo, bo, bo wejdzie druga zakładka i będziemy się cieszyć, że dużo nam odzyskało, akurat to będą kopie. Dobra, ja nie mam zero, to ja nic nie robię. Teraz jest czas przejść do właściwości komputera. Zaawansowane ustawienia systemu. Yy, wydajność i w zaawansowane. Tutaj, gdzie mamy pamięć wirtualną, klikamy zmień. Yy, standa-, standardowo jest automatycznie zarządzaj rozmiarem pliku serwisowania dla wszystkich dysków, oznaczamy to. I teraz tak. Ja mam dyski zewnętrzne, to ich nie biorę pod uwagę, ale jak ktoś... Nie. Powiem krótko. Ja mam akurat włączone dyski zewnętrzne, bo mam jeden i pół terabajta, więc do wszystkich dysków dajemy rozmiar kontrolowany przez system, zaznaczamy, klikamy ustaw. Tak samo w drugim mamy brak pliku serwisowania, klikamy rozmiar kontrolowany przez system, ustaw. Dysk D, aha, bo mi dysk D to jest taki ten system, jakaś tam, nie wiem, coś na nim zapisuję, widzicie, to jest e, ma-, marna pamięć. Dobra, to takich z realną pamięcią, taką dużą, e, rozmiar kontrolowany system, ustaw. I tak w tych normalnych takich dyskach, nie w jakichś takich jak ja miałem sto mega. No i klikamy OK. Ponownie uruchomienie komputera, OK. Zastosuj, OK i OK. I ja dam uruchom ponownie komputer ponownie później, bo ponieważ nagrywam poradnik. Następnie krokiem może być przejście do usług. Wpisujemy usługi, usługi, klikamy Enter i wybieramy usług składniowych. Usługi, wyśle nam się okienko, powiększamy je. I teraz nam wchodzą usługi. Włączamy, ja oczywiście mam połączone usługi, ale powiem wam, które możecie powyłączyć. Bufor wydruku, jeśli nie drukujecie i nie będziecie drukować, możecie kliknąć zatrzymaj i we właściwości tryb uruchomienia wyłączony. Klikamy OK i koniec. Fax. Usługa, nie będziecie faksować, przepraszam, to po prostu dajecie zatrzymaj, właściwości, tryb uruchomienia wyłączony. Koniec. I nie koniec z usługami, tylko koniec. Yy, dobra, ja się zgubiłem. Następna usługa to będzie usługa rozszerza trochę. Yy.
To nie jest za dużo, nie będę wam przecież jakichś takich... Oczywiście widzę tu więcej usług, które można wyłączyć, ale takie najbezpieczniejsze, żeby potem się nic z komputerem nie stało. Parental Controls to oczywiście jest... Mm, jakaś tam... Kurde... Uż, ten... O, ten kontrola rodzicielska, coś takiego. Pomoc I P. Pewnie. Pomoc I P możemy wyłączyć gdzieś tam. No nie wiem, komuś może się przydać, na przykład. Lepiej nie włączajcie. To według mnie można wyłączyć, ale jak wam może się przydać. Co tu jeszcze będzie? O! Usługa raportowania błędów możemy wyłączyć na pewno. Zatem, żeby nam błędy nie wyskakiwały. To nie znaczy, że będzie wszystko bezbłędne, tylko że nam nie będziemy tych głupich błędów widać, yy, nie będziemy, nie będziemy ich widzieć. Klikamy zatrzymaj, właściwości wyłącz, typ uruchomienia wyłączony. Hmm. Win Web Client. Aha, zapomniałem jeszcze o jednej usłudze. Oczywiście możemy... Dobra, web clienta już nie ruszaj. Windows Search. Jeśli nam jest niepotrzebne takie wyszukiwanie... Może inaczej to mówię. Jeśli nam jest niepotrzebne indeksowanie, to klikamy zatrzymaj i wyłączone. To jest wyszukiwanie, indeksowanie. Windows Update na pewno wyłączę, bo aktualizacje, aktualizacje nie są w ogóle potrzebne naszemu komputerowi. Ym, jak zainstalujemy system, to ten system jest w miarę dobry. Jeśli faktycznie komuś się zdarzają błędy, to polecałbym przeskanowanie programem takim jak CCleaner, który naprawi rejestr i wyczyszczenie takich plików, po prostu zrobienie yy, to, co trzeba tym programem CCleaner. Aha, i zapomniałem jeszcze o jednej usłudze. Na początku jest, to jest Centrum Zabezpieczeń. Jeśli mamy yy, takiego, kurwa, antywirusa, to możemy ją wyłączyć, tylko mój antywirus na razie jest w złym stanie, więc na ten czas nie będę jej wyłączał. To co? To myślę, że to będzie już koniec. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i oglądania moich filmików oczywiście. Yy, naprawdę to mówię, bo ponieważ tym kanałem... Dobra, jeszcze powiem coś głupiego. Po prostu komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć.